Aby ułatwić codzienne funkcjonowanie mieszkańcom okolicy strefy kibica, od dnia piątego czerwca do dnia drugiego lipca przez dwadzieścia cztery godziny na dobę działać będzie bezpłatny parking przy ulicy Puławskiego dziewięć. Parking przeznaczony jest dla mieszkańców tej części obszaru Starego Miasta, w której w trakcie trwania Euro dwa tysiące dwanaście obowiązywać będą zmienione zasady organizacji ruchu, to jest na ulicach Plac Wolności, ulica Nowowiejskiego, Aleja Marcinkowskiego, ulica Podgórna, ulica trzeciego Maja, ulica Paderewskiego, ulica Ludgardy, ulica Góra Przemysława, ulica Zamkowa, ulica Franciszkańska, ulica Sieroca, ulica Murna, ulica Kozia, Plac Wielkopolski, ulica dwudziestego trzeciego Lutego, ulica Rynkowa, ulica Kramarska, ulica Wroniecka, ulica Masztalarska, ulica Mokra, ulica Żydowska, ulica Stawna, ulica Szewska, ulica Dominikańska, ulica Wielka, ulica Woźna, ulica Wodna, ulica Ślusarska, ulica Klasztorna, ulica Świętosławska, ulica Wrocławska, ulica Gołębia, ulica Jaskółcza, ulica Szkolna, ulica Jana Baptysty Quadro, ulica Różany Targ, ulica Kurzanoga, a także Stary Rynek. Dokumentem, na podstawie którego możliwe będzie parkowanie pojazdu, jest identyfikator mieszkańca, uprawniający na co dzień do parkowania w strefie płatnego parkowania, wystawiony na konkretny samochód i jedną z ulic wymienionych powyżej. Dokument należy zostawić za szybą na czas parkowania pojazdu. Warto przypomnieć, że mieszkańcy okolic strefy kibica uprawnieni są do nieodpłatnego korzystania z przejazdów komunikacją miejską w Poznaniu w czasie trwania Euro dwa tysiące dwanaście, a więc od dnia ósmego czerwca do dnia pierwszego lipca. Komunikacją miejską będzie można podróżować za darmo na podstawie dowodu osobistego, w którym wskazano jedną z wyżej wymienionych ulic jako adres zameldowania na pobyt stały. W przypadku osób małoletnich uprawnienie do bezpłatnego przejazdu weryfikowane będzie na podstawie legitymacji szkolnej, w której wskazano jedną z wymienionych ulic jako adres zamieszkania. W przypadku dzieci w wieku przedszkolnym na podstawie oświadczenia opiekuna, w którego towarzystwie podróżują.